Dzisiaj ludzie dawno odrzucili prawdę o istnieniu osobowego zła. Nawet wśród wierzących katolików tylko 40% deklaruje, że uznaje, iż istnieje piekło albo szatan. Dla większości to taka niegroźna i zabawna postać z jasełek noworocznych, z folkloru, co najwyżej interesujący bohater powieści metafizycznych albo filmów grozy czy horrorów. Aura niesamowitości, ten cały tajemniczy klimat powoduje, że wielu młodych ludzi wciąga się w zainteresowanie okultyzmem, satanizmem czy demonologią. Ale tak naprawdę, czy szatan istnieje?
Szatan? No ja jestem chrześcijaninem, ale ja nie wierzę w bajki szatana, diabłów, ja oczywiście nie.
Nie ma Boga, nie ma szatana. Jest natura.
To jest tylko wymysł ludzkiej wyobraźni, tak jest po prostu łatwiej.
Jest to konkretna osoba.
Nie doświadczyłam wpływu szatana.
W człowieku chyba jest, bo niektórzy ludzie zachowują się tak, jakby rzeczywiście był. To może nie szatan, ale zło.
Nie spotkałem się, ani nie słyszałem, ani nie wierzę w możliwość zaistnienia sytuacji, w której przyczyną zdarzeń byłoby zewnętrzne zło, jakim jest szatan.
Nie jest to jakaś taka postać realistyczna, nie ma skóry, kości, ale istnieje, jest to w innym wymiarze może.
Że ludzie nazwali po prostu swoje złe uczynki, muszą po prostu na kogoś zrzucić winę, nie chcą sami czuć się winni i mówią, że szatan ich kusi do czegoś, podczas gdy to oni sami po prostu nakłaniają siebie nawzajem bądź sami siebie kuszą.
Słowo diabeł pochodzi z języka greckiego. Diabolos podwójny, ten, który dzieli, oszczerca. Po hebrajsku szatan to znaczy przeciwnik, oskarżyciel. Na kartach Biblii widzimy szatana jako konkretną postać, osobę przeciwną Bogu. I mimo iż jest niewidzialny, to widać, jak olbrzymi wpływ ma na ludzi, w tym jak się zachowują, jakim ulegają pokusom.
Szatan właściwie na trzy sposoby oddziałuje na człowieka. Po pierwsze, człowieka kusi.
Czyli wystawia człowieka na takie sytuacje, które mają osłabić najpierw jego zdolność widzenia, czyli powodują relatywizację widzenia wartości, przykazań Bożych. Te sytuacje mają spowodować w człowieku osłabienie najpierw widzenia, ale także sił. Otóż nieprawość zawsze, czyli moralne zło, jako konsekwencję, tak napisał święty Paweł, jako konsekwencję w człowieku wywołuje niezdolność widzenia prawdy. Czyli diabeł chce człowieka skusić do grzechu, żeby potem on jaskrawo nie widział całej rzeczywistości właśnie dzięki temu blaskowi, jaki niesie Ewangelia.
Najczęściej zły duch wykorzystuje klasyczne metody poprzez po prostu sianie nieufności i niechęci, agresji, nienawiści. I każdy z nas doświadcza takiej sytuacji. Był jakiś konflikt pomiędzy mną a drugą osobą, przychodzi refleksja, uspokojenie, sumienie mówi, coś musisz z tym zrobić, dobra, podejmuję decyzję, idę się z tym człowiekiem spotkać. I nagle atak agresji. A przecież on cię nie będzie chciał przyjąć, przecież on nie będzie chciał cię gadać. Jak ty wyciągniesz do niego rękę, to on ją odepchnie. I to jest najpowszechniejsze i najczęstsze działanie złego ducha. Powodowanie we mnie aktów nienawiści.
Większość z nas jest kuszona przez diabła w tych zwykłych, codziennych sytuacjach, kiedy ulegamy oszczerstwu, pokusie zazdrości, rywalizacji czy jakichś konfliktów. Ale są też takie praktyki, w których konsekwencji może pojawić się, tak jak uczy Kościół, zniewolenie duchowe przez diabła. Takie ryzyko podejmują osoby, które zajmują się okultyzmem, spirytyzmem czy nawet bioenergoterapią.
My experience Is that people who become involved in New Age can have a spirit that comes in and takes control of part of their body.
Miałem doświadczenia z ludźmi zamieszanymi w New Age, którzy nawiązywali kontakty ze zjawami duchowymi, które wywołane przejmowały częściowo kontrolę nad tymi ludźmi.
And this is what really causes the problems. So dabbling, the invitation, fooling around with New Age, yes, can be definitely a door to more darker and hideous kinds of aspects of evil.
Bawienie się w New Age, wywoływanie duchów bywa niezwykle niebezpieczne i może być bramą prowadzącą do głębszych i bardziej przerażających przejawów zła.
Brat Bruno należy do zakonu ojców Bonifratrów. Kilkanaście lat temu za zgodą swoich przełożonych uczestniczył w kursie radiestezji i bioenergoterapii. Początkowo nikt nie zdawał sobie sprawy z grożących mu konsekwencji.
Miałem jasnowidzenia, ponieważ ludzie przychodząc do mnie wiedzieli, że potrafię odnaleźć chorobę i dobrze tym procesem leczenia pokierować, więc dlaczego nie miałbym rozwiązywać ich problemów życiowych, które dotyczyły pewnych spraw ich najbliższych. Więc przychodzili ze zdjęciami i prosili mnie o to. Znalezienie zamordowanego żołnierza w Szczytnie, pod kupą gruzów, w takiej pozycji, w jakiej ja określiłem, i upozorowane samobójstwo. To był dla mnie pierwszy szok taki. Drugi szok to było odnalezienie człowieka, który ukradł olbrzymią sumę pieniędzy i uciekł z tym w Polskę i również go znalazłem. I to wszystko prowadziło do pewnego jakiegoś uzależnienia. Ja nie potrafiłem bez tego żyć. I ludzie, którzy byli również ode mnie uzależnieni, nie potrafili sobie radzić w życiu bez mojej pomocy. Jest to takie wzajemne uzależnienie. Jest to rzeczywiście sprawa medialna, bo zawsze jest zasada, że osoba, która dysponuje energią i czyni z innych mediów, czuje się doskonale, natomiast osoby przebywające wokół niej są osobami zniewolonymi, pełnymi niepokoju, rozbija się ich życie rodzinne. To się przenosi na najbliższych.
Magda kilka lat temu rozpoczęła swoją przygodę z okultyzmem w niewielkiej grupie medytacyjnej.
Istnieje realny kontakt z tamtym światem. Ja to wiem, że duchy mogą być tym kapłanom, w cudzysłowie, podwładne. Najpierw proponują pierwsze modlitwy, w które dzieciak jest wprowadzany. No, wyglądają całkiem fajnie, bo nie ma tam żadnego wzywania złych duchów. Że co ciekawe, też nie ma żadnego wezwania do jakiejkolwiek z trzech osób boskich, do jakiegokolwiek świętego, a już bynajmniej do Jezusowej Matki, nie? No, moim pierwszym zadaniem tam no właśnie był werbunek ludzi.
Miałem momenty olbrzymiego niepokoju i wpadałem wręcz w szał, kiedy przebywałem sam na sam w kaplicy. Modlitwa wspólna była dla mnie łatwiejsza, natomiast modlitwa indywidualna była prawie w ogóle niemożliwa. Ja chciałem brewiarzem rzucić parę razy o ścianę, czy rzucić nim na środek kaplicy naszej, gdyż złość, jaka się we mnie tworzyła, nie wiadomo do czego i do kogo, była dla mnie zupełnie jakaś niewyjaśniona.
W nocy, budząc się, często czułem wyraźnie rękę za sobą, czyjąś obecność, której się bardzo bałem i lękałem. Wręcz paraliżowało mnie, nie potrafiłem głowy odwrócić w drugą stronę, żeby zobaczyć, kto to jest. I po drugim czy trzecim różańcu, nie dziesiątku różańca, różańcu, byłem w stanie zasnąć i miałem świadomość, że wreszcie poszedł.
W pewnym momencie już słucha się nie tylko ludzi, tylko czegoś, być może kogoś, kto przychodzi jakby z zewnątrz, no i nakazuje, nie? I już mówię tutaj konkretnie o głosach, które no, przychodzą nie wiadomo skąd. No i których bardzo długo się wydaje, że trzeba słuchać.
Nadszedł moment, kiedy Bruno zyskał pewność, że jest kuszony przez szatana.
Raz doświadczyłem tego, lecząc chorą na dosyć poważne schorzenie. Były to krwawiące nieustannie wrzody jelita grubego. Otrzymałem jakby światło i głos, że ja wszystko mogę uzdrowić, ja wszystko mogę uzdrowić, tylko oddaj mi to wszystko. Poczułem, że jest to diabelstwo, że jest to szatan. Poczułem to przez to, że w momencie wypowiedzenia tych słów poczułem jakby ogromną nienawiść do tego, kim ja jestem. Przecież ja jestem zakonnikiem, noszę krzyż na piersi. I nagle ja mam siebie nienawidzieć, ja mam to wszystko zrzucić. Powiedziałem nie.
Magda powiedziała tak, nawet kiedy grupa medytacyjna okazała się sektą satanistów.
Czy oni w otwarty sposób deklarowali, że mają związek z szatanem?
Tak, po trzeciej inicjacji to już jest jawne i bezpośrednie. W pewnym momencie wszystko, co się dzieje tam, no, przybiera bardzo nieciekawy obrót. Potem następuje prowadzenie w rytuał nazywany czarną mszą, nie?
Być może największym sukcesem szatana jest to, że ludzie uznali, że jego nie ma, że jest postacią mityczną, postacią z baśni albo legend. Okazuje się jednak, że on znakomicie manipuluje również tymi, którzy nie wierzą w jego istnienie. Wystarczy mu choćby pragnienie sukcesu za wszelką cenę.
From New York City, telling me that her daughter was in the intensive care hospital and wasn't expected to live.
Zadzwoniła pewnego razu do mnie jedna pani z Nowego Jorku, mówiąc, że jej córka jest w szpitalu, na oddziale intensywnej terapii, bliska śmierci.
And when the mother went down to see her, she wasn't afraid to die, but she was afraid she was going to hell.
Jednak ta dziewczyna nie bała się śmierci, ale tego, że pójdzie do piekła.
And the mother finally got out of her the reason that some years ago, after she graduated from college, she wanted to be a musician and went down to Greenwich Village and tried to make her way and didn't get anywhere.
Okazało się, że ta dziewczyna wiele lat wcześniej, po ukończeniu koledżu, chciała zostać sławnym muzykiem. Jednak jakoś tak się składało, że nie mogła zrobić kariery. Kiedyś siedziała w jakimś barze i powiedziała sobie: sprzedałabym nawet duszę diabłu, aby zostać sławnym muzykiem.
And one time she was at a place, maybe a singles bar or something like that. I'm not quite sure where it was, but she happened to say to somebody, I would give anything. I'd sell my soul to the devil to be a famous and good musician. That evening, she was in her room and she was sleeping, and suddenly she awoke and there was a man in her room.
Tego wieczoru obudziła się nagle i zorientowała, że w jej pokoju stoi jakiś mężczyzna.
The door was still locked. You know how the man got in there, such. Nice looking man, nice talking man, as she reported it.
Nie rozumiała, jak mógł się tam znaleźć, drzwi przecież były zamknięte.
And he knew what she wanted.
Był to przystojny, kulturalny mężczyzna, jak go później opisywała.
You want fame, you want fortune? He said, well, I want your soul. And she had given up the practice of her faith, so soul didn't mean anything to her.
Wiedział, czego ta dziewczyna chciała, że pragnie sławy w muzyce.
Said, sure, no problem.
Zażądał jej duszy w zamian za powodzenie.
And
Jako że dziewczyna już dawno temu porzuciła praktyki religijne, dusza nie miała dla niej żadnego znaczenia i zgodziła się na ten pakt.
so suddenly a contract appeared. She had to sign it with her own blood. When she finished, the devil burned it up.
Mężczyzna wyjął papier z treścią kontraktu, ona podpisała go swoją krwią.
Well, the man who was there, who was the devil actually, burned it up, and it was gone.
Diabeł, bo on był tym mężczyzną, spalił kontrakt na miejscu i zniknął.
So she went back to sleep, and when she woke up the next morning, she thought, oh, she had a horrible dream.
Dziewczyna z powrotem zasnęła, a kiedy rano się obudziła, myślała, że miała koszmar.
So she got up and she found ashes on the table.
Jednak na stole znalazła kupkę popiołu po spalonym kontrakcie i zdała sobie sprawę, że to było realne.
So then she knew it was real. And then from that point on, her musical career, a violinist, went very good.
Od tego momentu jej kariera doskonale się rozwinęła, dobrze się jej wiodło, dużo zarabiała.
She earned lots of money and such. So much so that she began to go into the drug culture.
W pewnym momencie zetknęła się z narkotykami, wreszcie zaraziła się i zachorowała na AIDS.
And one time she got a bad needle and she contracted AIDS. The time I met her, she was in the hospital for the second time with a very serious reaction to this and was not expected to live.
Kiedy ją spotkałem, leżała chora na AIDS i oczekiwała śmierci. Tego szczególnego dnia była tak zaniepokojona, ponieważ od momentu zawarcia paktu z diabłem upłynęło 6 lat i 364 dni.
And the reason she was so terror-filled was that this particular day was year 6, day 364.
Cyrograf przewiduje, że po upłynięciu 7 lat diabeł zabiera duszę człowieka, co oznaczało, że dziewczyna musiała umrzeć.
And in the way that things go, if you sell your soul to the devil after 7 years, the devil takes your soul. So she was petrified at that, and she suddenly realized that she didn't want to go to hell.
Wpadła w panikę, nie chciała iść do piekła.
The main thing now is when the priest comes to
Kiedy ksiądz przyszedł do tej dziewczyny, by udzielić jej ostatnich sakramentów, wysłuchać spowiedzi, postanowił odrzucić pakt z diabłem poprzez odnowienie jej obietnic z liturgii chrztu.
give her the last rites and hear her confession and such, let him repudiate the pact with the devil by having her reclaim herself. It Was 10 minutes to 12.
Kiedy to ukończyli, pozostało 10 minut do północy.
And that was the last I heard of them.
Otóż dokładnie o północy
All of the hospital machines in the room that she was attached to went crazy.
wszystkie urządzenia w szpitalu i pokoju nagle oszalały, zaczęły dzwonić, wskazówki tańczyły jak szalone.
They were beeping and running and things like this, and showed her blood pressure was 300, which it couldn't possibly be.
Monitory pokazywały, że jej ciśnienie krwi wynosiło 300, temperatura ciała 200 stopni Fahrenheita.
Her temperature was 200, and everything was strange. And the doctors came running in and all this, and they thought sure she was about to die.
Nikt nie mógłby przeżyć takiej temperatury i ciśnienia.
But suddenly, everything stopped.
I nagle wszystko się skończyło.
All the machines went dead. Even though nobody disconnected anything, they stopped.
Maszyny zamarły, chociaż nikt niczego nie wyłączał.
And so she had fainted, so they thought she might be dead.
Wszyscy myśleli, że dziewczyna już nie żyje.
The doctor went over and said, no, she's not, and took off all the machines, and she slept.
Ale ona zapadła tylko w sen.
The next morning, the doctor came in to examine her and told the mother she could take her home because there's
Następnego dnia lekarz stwierdził, że dziewczyna wyzdrowiała. Nie było śladu AIDS.
Podjęłam próbę wycofywania się stąd. Chyba trochę ze strachu. A może kierowana jakąś opatrznością. Poszłam na coś, o czym też nie wiedziałam, co to jest. Była to taka jedna niedziela po południu. Weszłam do pewnego budynku, małego baraku, gdzie było, jak się potem okazało, spotkanie grupy odnowy charyzmatycznej. Był to mój pierwszy po latach kontakt z Kościołem w czasie mszy. Działy się historie przedziwne. Miałam jakby metalową obręcz na głowę, nie? Ściskaną jak imadło. Także uszami szła mi krew, nie? A ja po prostu nie byłam w stanie nawet siedzieć z bólu. I przede mną stanęła perspektywa albo, albo.
Były momenty również jakiejś opresji, to znaczy przesuwania przedmiotów. Potem już sobie z tego nawet nie zdawałem sprawy. Pocieszył mnie fragment z dzienniczka siostry Faustyny, kiedy to ona, pisząc ten dzienniczek, doznawała właśnie takich zjawisk w pokoju, kiedy latały przedmioty i ona nie zważała na to uwagi, pisała dalej. Więc takie zjawiska również się zdarzały. Znamienne jest to, że w dniu, kiedy zostałem dopuszczony do święceń kapłańskich, przeszedłem do własnego pokoju, gdzie miałem wyrwane drzwi z futryną, postawione w poprzek korytarza. Pokazałem to braciom, są świadkowie, którzy byli zadziwieni. Niektórzy wręcz nie wierzyli, mówili, ja sam żeś to sobie zrobił. Ja wiedziałem, że jest to jakby taka mała zemsta.
Takie sytuacje ujawniają się podczas rekolekcji, które się prowadzi, gdzie jest głoszone Słowo Boże, gdzie jest głoszona prawda o Jezusie Chrystusie Zbawicielu, Jezusie Chrystusie Kyriosie, przed którym zginają się wszelkie kolana istot na niebie, ziemi i pod ziemią. Właśnie te sytuacje najczęściej ujawniają jakieś nieuporządkowania w życiu ludzi.
Trudno wytłumaczyć bowiem inaczej sytuację, kiedy chłopak, który ma wzrost 1,80 m, 70 kg wagi, nagle jedną ręką podnosi mężczyznę, który waży więcej od niego, biorąc go za po prostu pod pachę i podnosi go, czy też łamie w rękach sztachety, które są dębowe, świeże, które trzeba by piłą tarczową przecinać. Trudno ujawnić też moc osoby, która patrząc właściwie wywołuje jakieś konwulsje natychmiast. I widać, że ten wzrok jest jakiś błędny, w konwulsje w ciele drugiej osoby. Trudno wytłumaczyć pewne zachowania typu mówienie, zmiana głosu z kobiecego na męskiego w przypadku kobiety. Trudno tę sytuację wytłumaczyć. A właśnie pojawiły się one w kontekście rekolekcji, które prowadziłem.
Odczułem osobową obecność szatana w czasie modlitwy o uwolnienie. Właśnie kiedy ojciec Stanisław zaprosił mnie do klasztoru ojców Paulinów, tam na tej modlitwie poczułem, jakby ktoś ze mnie zdjął jakieś jarzmo. Czułem uwolnienie wręcz fizyczne jakiegoś ciężaru, który nosiłem na plecach i w sobie, który mnie przygniatał. Ja byłem zawsze skurczony, nie byłem sobą, byłem pełen niepokoju i lęku, byłem nieskupiony. Od tego momentu to wszystko puściło.
Egzorcyzm jest zarezerwowany dla prezbitera, który ma pozwolenie biskupa i jeszcze spełnia pewne bardzo konkretne wymogi. To znaczy pewna trzeźwość umysłu, doświadczenie, nieskazitelność życia. Choćby ta nieskazitelność, dlaczego? Najczęściej w sytuacji egzorcyzmu szatan zaczyna mówić na temat wszystkich małych i wielkich przegranych kapłana z jego życia. Najskuteczniejszym sposobem ochrony przed działaniem złego jest pragnienie niegrzeszenia. Jest pragnienie trwania przy Bogu. I to trwanie przy Bogu ma bardzo konkretne, dostępne, możliwe dla nas formy. To znaczy życie modlitwy, życie sakramentalne, kontakt ze Słowem Bożym, żywe uczestniczenie we wspólnocie ludu Bożego, Sam Jezus, widząc bezsilność uczniów wobec pewnej sytuacji, mówi, że walka z szatanem jako dwa silne oręża ma modlitwę i post.
Był czas, kiedy nie mogłam na mszy widzieć konsekrowanej hostii. Skąd to się brało? Nie? Widziałam kapłana, widziałam ludzi. No a nie widziałam właśnie jego, nie?